Podczas tegorocznej, ósmej już edycji targów Warsaw Home Light, obok standardowej oferty zaprezentowaliśmy najnowszą kolekcję produktów marki LUMINES Lighting, wprowadzonych na początku czwartego kwartału 2024 roku. W szczególności na uwagę zasługują tutaj hermetyczne systemy oświetlenia liniowego Fasso i Strada, przeznaczone do zastosowań zewnętrznych. Oba systemy wykorzystują najnowszą technologię uszczelniania Lumines Seal Flow, dzięki której uzyskują jeden z najwyższych stopni ochrony IP68 oraz odporność mechaniczną na poziomie IK10. Rozwiązania zostały zaprojektowane do wykorzystania w szczególności na fasadach budynków oraz zewnętrznych ciągach komunikacyjnych, takich jak parkingi, podjazdy czy przejścia dla pieszych. Każdy z przedstawionych systemów możecie Państwo zaprojektować w naszym konfiguratorze 3D, który w ostatnich dniach został wyróżniony w konkursie Dobry Wzór 2024 organizowanym przez Instytut Wzornictwa Przemysłowego. Serdecznie zachęcam Państwa do poznania bliżej naszych nowości oraz współpracy z nami.